Unia Europejska tworzy nowy fundusz zbrojeniowy. Ponad miliard euro z unijnej kasy na inwestycje w przemysł obronny. Brzmi jak odpowiedź na zagrożenia ze wschodu? Być może, ale dla wielu państw, zwłaszcza Europy Środkowo-Wschodniej, ta decyzja może oznaczać ograniczenia, zależność i pozorną solidarność. Czy Bruksela naprawdę wzmacnia obronność Europy, czy może tylko wzmacnia własną kontrolę? A co z Polską? Zobaczmy, co naprawdę oznacza nowy europejski program przemysłu obronnego i dlaczego jego kulisy wywołały cichy bunt 10 państw. Europejski Program Przemysłu Obronnego EDIP to nowa inicjatywa Komisji Europejskiej. Fundusz opiewa na 1,5 miliarda euro, które mają zostać przeznaczone na inwestycje w produkcję, uzbrojenia, infrastrukturę wojskową i przemysł obronny. W teorii chodzi o poprawę gotowości Europy do prowadzenia działań wojennych na dużą skalę. W praktyce chodzi o jedno. Produkujemy broń w Europie, kupujemy broń w Europie, bronimy się po europejsku. To część szerszej strategii nazwanej Europejska Gotowość Obronno-Strategiczna 2030. Ale czy Europa Środkowo-Wschodnia rzeczywiście na tym skorzysta? I kto naprawdę zarobi na tym funduszu? I właśnie tutaj zaczynają się poważne schody. Francja, nie bez powodu nazywana głównym beneficjentem unijnych funduszy obronnych, forsowała najbardziej rygorystyczne podejście. Jej propozycja była jasna. Pieniądze z funduszu tylko dla tych, którzy kupują broń w Europie. Co to oznacza w praktyce? Jeśli państwo członkowskie chce skorzystać ze wsparcia z programu EDIP, to co najmniej 65% komponentów danego systemu uzbrojenia musi pochodzić z krajów Unii Europejskiej lub z tak zwanych państw stowarzyszonych. Teoretycznie chodzi o wspieranie europejskiego przemysłu, redukcję zależności od zewnętrznych dostawców i unifikację produkcji. W praktyce jednak oznacza to ograniczenie suwerenności zakupowej wielu państw. Bo co z krajami takimi jak Polska, Finlandia czy Rumunia, które od lat opierają swoje bezpieczeństwo na sprawdzonym uzbrojeniu amerykańskim, brytyjskim czy izraelskim? Patriotów, Himarsów, czołgów Abrams czy dronów Bayraktar nie produkuje ani Paryż, ani Berlin. A teraz Bruksela daje jasno do zrozumienia. Chcesz pieniądze? Kupuj w Europie, nie w Waszyngtonie.
To budzi ogromne kontrowersje, zwłaszcza w Polsce. Nasz kraj konsekwentnie rozbudowuje potencjał wojskowy właśnie w oparciu o technologie z USA, nie tylko ze względów operacyjnych, ale również politycznych. Silny sojusz z Amerykanami to dla Polski realna gwarancja bezpieczeństwa, a nie tylko deklaracje. Tymczasem nowa polityka Komisji może prowadzić do sytuacji, w której Polska, jeśli nie dostosuje się do europejskich preferencji zakupowych, zostanie pozbawiona dostępu do części funduszy, które de facto współfinansuje jako płatnik netto do budżetu Unii Europejskiej. W dodatku pojawia się pytanie, czy europejskie firmy są w ogóle w stanie dostarczyć broń równie skuteczną i w takiej skali jak producenci zza oceanu? Francja, Niemcy czy Włochy mają własne programy, ale często są one droższe, opóźnione lub mniej zaawansowane technologicznie, a bezpieczeństwa nie buduje się w oparciu o kompromisy polityczne. To zderzenie dwóch wizji obronności: geopolitycznej i gospodarczo-biurokratycznej. Z jednej strony realne potrzeby państw frontowych, które potrzebują niezawodnej broni tu i teraz. Z drugiej ambicje Brukseli i Berlina, by przy okazji wzmacniania bezpieczeństwa realizować też cele przemysłowe i polityczne. I tu pojawia się kluczowe pytanie. Czy to program obronny, czy program wsparcia dla francuskich i niemieckich koncernów zbrojeniowych, takich jak Thales, Rheinmetall czy Leonardo? Bo jeśli chodzi tylko o to drugie, to Polska i inne kraje wschodniej flanki NATO mogą stracić nie tylko dostęp do lepszej broni, ale i wpływ na przyszłość europejskiej polityki bezpieczeństwa. Dla państw Europy Środkowo-Wschodniej sytuacja jest wyjątkowa. Z jednej strony mamy realne, fizyczne zagrożenie ze strony Rosji, zaledwie kilkaset kilometrów od naszej granicy. Z drugiej coraz silniejszą presję ze strony Brukseli, która próbuje narzucać wspólną politykę obronną podporządkowaną interesom największych państw członkowskich. Polska, jako kraj, który graniczy z Białorusią, Ukrainą i rosyjskim obwodem kaliningradzkim, nie może sobie pozwolić na bierność ani uzależnienie od decyzji podejmowanych w europejskich gabinetach. Czy mamy zatem rezygnować z zakupów od sprawdzonych partnerów jak USA czy Korea Południowa tylko po to, żeby spełniać biurokratyczne wymogi nowej strategii przemysłowej Unii Europejskiej?
Przypomnijmy, to właśnie dzięki amerykańskiemu wsparciu i zakupom z USA Polska dziś może pochwalić się nowoczesnymi systemami Patriot, artylerią HIMARS czy czołgami Abrams, które zwiększają naszą gotowość bojową. A teraz Bruksela sygnalizuje: kupuj u nas albo nie dostaniesz środków z unijnego funduszu. To nie jest pytanie czysto ekonomiczne, to dylemat strategiczny. Czy chcemy być w pełni suwerenni w decyzjach obronnych, czy jesteśmy gotowi podporządkować nasze zakupy logice kompromisów politycznych w Brukseli, Paryżu i Berlinie? Warto też zadać sobie inne pytanie. Czy ten fundusz to realna szansa na wzmocnienie bezpieczeństwa, czy raczej pułapka, która ma uczynić Europę Środkowo-Wschodnią klientem zachodnioeuropejskich koncernów? Zwłaszcza, że nie zapominajmy, przez dziesięciolecia to właśnie kraje starej Unii zaniedbywały swoje siły zbrojne. Niemcy, Francja, Belgia, Hiszpania redukowały armię, cięły budżety, licząc na to, że Ameryka zawsze przyjdzie im z pomocą. Tymczasem to właśnie kraje naszej części Europy z Polską na czele traktowały zagrożenie ze strony Rosji poważnie i to my, a nie oni, zainwestowaliśmy miliardy w modernizację armii. Dziś ci sami partnerzy mówią nam, jak i gdzie mamy kupować broń i oczekują, że dostosujemy się do ich interesów przemysłowych. Czy naprawdę powinniśmy oddawać kontrolę nad naszą obronnością w zamian za fundusz, który i tak będzie rozdzielany według politycznych kalkulacji? To pytanie, które powinno wybrzmieć nie tylko w Warszawie, ale też w Wilnie, Tallinie, Pradze czy Bukareszcie, bo to właśnie Europa Środkowo-Wschodnia będzie pierwszą linią frontu, jeśli dojdzie do otwartego konfliktu. Czy fundusz EDIP jest dla nas szansą, czy narzędziem uzależniania od decyzji zapadających na Zachodzie? Czy Polska zyska, czy straci, podporządkowując się nowej unijnej architekturze zbrojeniowej? A może powinniśmy budować własne zdolności w oparciu o to, co naprawdę działa, a nie to, co politycznie się opłaca Brukseli? Wspomniane wcześniej 10 państw Unii Europejskiej wydało wspólne oświadczenie. Co powiedziały? Cytujemy. Stoimy w obliczu pilnego zagrożenia dla terytorium i interesów Europy. Europejski przemysł obronny wciąż zależy, przynajmniej w krótkiej perspektywie, od komponentów i technologii z krajów trzecich, zwłaszcza sojuszników transatlantyckich. To jasny sygnał. Brutalna rzeczywistość bezpieczeństwa nie wpisuje się w eurokratyczne kalkulacje. Choć sprzeciw był wyraźny, państwa te nie zablokowały programu. Dlaczego? Bo wiedzą, że w obecnej sytuacji lepszy półśrodek niż nic. Ale pytanie pozostaje otwarte. Czy Bruksela rzeczywiście słucha głosu regionu, czy po prostu narzuca swoją wizję pod pretekstem wspólnego bezpieczeństwa?
Choć europejski budżet na obronność to tylko 1,5 miliarda euro, mówi się otwarcie, że to dopiero początek. Jeśli program okaże się skuteczny, środki mogą wzrosnąć wielokrotnie. Tymczasem Komisja Europejska zapowiada uproszczenie przepisów, szybsze pozwolenia, wspólne zakupy i mniej biurokracji. W teorii brzmi to dobrze, ale kto będzie kontrolował ten proces? Kto zdecyduje, które projekty są europejskie, a które nie? Czy Polska, Litwa czy Rumunia będą miały realny wpływ na decyzje, czy raczej stanie się to domeną urzędników w Brukseli i lobbystów z Berlina i Paryża? I czy naprawdę chcemy oddawać kolejną część naszej suwerenności, tym razem militarnej, na ołtarzu unijnej harmonizacji? Europa zbroi się, ale nie wszyscy mają poczucie bezpieczeństwa. Nowy fundusz Unii to z jednej strony realne wsparcie dla przemysłu obronnego, z drugiej potencjalna pułapka, w której interesy Polski mogą zostać podporządkowane unijnej polityce gospodarczej. Czy to krok w stronę budowy wspólnej armii europejskiej, której Polska będzie tylko częścią większego mechanizmu? A może tylko dobrze opakowany projekt przemysłowy, który służy wybranym? Co wy o tym sądzicie? Czy Polska powinna wiązać się z tym programem na warunkach Brukseli, czy pozostać lojalna wobec sojuszu z USA? Napiszcie w komentarzach. Jeśli interesuje Cię polityka międzynarodowa, geopolityka i tematy związane z bezpieczeństwem, zasubskrybuj kanał Wiadomości Polska i Świat. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów, a nam pomożesz docierać z tymi tematami do szerszego grona odbiorców. Do usłyszenia w następnym odcinku.